Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj temat dosyć ważny, aczkolwiek czasem też bagatelizowany. Chodzi mi właśnie o oświetlenie, doświetlenie naszego stanowiska pracy. Czy to biurka podczas grania, nocnego grania, nocnej pracy, czy chociażby samego biurka podczas pracy, nie wiem, biurowej, papierkowej. Dzisiaj mam dla Was takie dwa produkty firmy Montis. Są to lampki biurkowe, dwie różne, żeby nie było tak samo, więc sobie sprawdzimy, jakie są między nimi różnice i co one nam w ogóle dają. Zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, tradycyjnego unboxingu nie będzie, ponieważ lampki już są zunboxowane, ja już je użytkowałem, aby jak najwięcej informacji Wam przekazać. Mamy dwie sztuki, pierwsza z nich to jest taka mniejsza, ona jest strasznie czuła w ogóle i się uruchamia, bo ona jest bezprzewodowa. Jak ją tylko dotykam, to ona się uruchamia, więc no w sumie tak ma działać. Pierwsza taka mała, druga większa, jest to lampka już przewodowa, którą podłączamy za pomocą dołączonego do zestawu zasilacza. Ta ma troszeczkę więcej funkcji, o tym wszystkim za chwilę Wam opowiem. Natomiast kwestia światła, moi drodzy, jest dość istotna, bo tutaj pracując przy biurku, pracując wieczorami, jak mamy słabe oświetlenie, po co sobie psuć wzrok, warto pomyśleć o jakimś doświetleniu, a dwa, nie musimy używać jakiegoś tam głównego światła, które mogłoby komuś przeszkadzać. Także moi drodzy, lecimy z tematem, ja Wam opowiem krótko na ich temat i widzimy się za chwilę w podsumowaniu.
Montis MT-043 to mniejsza lampka w dzisiejszym zestawieniu, którą widzieliście na samym początku. Zacznę od jej budowy. Wykonana jest z plastiku, a jej maksymalna wysokość w ustawieniu tak, aby lampa świeciła bezpośrednio na biurko, wynosi 35 cm. Jest to wysokość świecenia zmierzona od blatu do źródła światła. Na przodzie znalazły się dwa przyciski dotykowe. Pierwszy od lewej z rysunkiem księżyca służy do włączania światła nocnego, czyli mniejszej lampki znajdującej się przy samej obudowie. Drugi przycisk to włącznik światła głównego. Tutaj mamy trzystopniową regulację jasności. Natomiast zaglądając na tył urządzenia znajdziemy tam port micro USB służący do ładowania, a zaraz obok niego znajduje się dioda sygnalizująca stan naładowania. Czerwona znaczy, że ładuje, zielona lampka jest naładowana. Od spodu mamy cztery antypoślizgowe gumowe nóżki, dzięki którym lampka stoi na biurku bardzo stabilnie. Od góry obudowy mamy taką małą kieszonkę na drobne przedmioty typu karta pamięci czy chociażby pendrive, tak jak to miało miejsce w moim przypadku. Posiada ona jeszcze dwa małe wcięcia, dzięki czemu możemy postawić sobie na niej smartfona w pozycji pionowej, jak i poziomej, co jest mega przydatną funkcją, na przykład jeżeli chcemy sobie obejrzeć jakiś film na telefonie.
Dalej mamy silikonowe ramię, które możemy regulować w każdym kierunku i ustawić źródło światła pod tak naprawdę dowolnym kątem w dowolnej pozycji. Jak już mówimy o źródle światła, to mamy tutaj na górze 16 diod świecących w kolorze białym, natomiast lampka na dole, o której wcześniej wspomniałem, posiada ich 6. Urządzenie ma również wbudowany akumulator o pojemności 1200 mAh i wystarczy na maksymalnie 8 godzin pracy światła głównego w najniższej jakości oraz kolejno 3 godziny w trybie jaśniejszym, a w najjaśniejszym to godzina 40 minut. Natomiast światło nocne powinno wystarczyć na około 15 godzin ciągłej pracy. Lampka ma tak naprawdę wiele zastosowań, od pracy biurowej po fotografię produktową. I tutaj ta opcja najbardziej przypadła mi do gustu, bo jak możecie zobaczyć, można przy jej pomocy zrobić naprawdę fajne przebitki i bardzo fajnie doświetlić produkt. Kolej teraz na model większy, a dokładnie MT-042. Tutaj mamy wysokość świecenia 39 cm mierzoną od blatu, natomiast jej wymiary to 19,5 na 14 cm, jeżeli chodzi o samą podstawę, oraz 32 na 5 cm, jeżeli chodzi o, nazwijmy to, klosz. Co do parametrów technicznych, to mamy tutaj 54 diody SMD o łącznej mocy 440 lumenów, a samo urządzenie zasilimy dołączonym do niego zasilaczem. Spójrzmy teraz na podstawę. Na niej panel dotykowy oraz kilka przycisków. Pierwszy to standardowy włącznik, ale zaraz pod nim mamy przyciski do zmiany barwy światła. No i tutaj mamy możliwość wyboru między trzema poziomami, między trzema temperaturami barwowymi. I tak możemy sobie ustawić kolejno 3000 kelwinów, 4300 oraz 5400 kelwinów. Zaraz obok niego znalazła się strzałka w górę do zwiększania jasności oraz obok w dół do jej zmniejszania. Dzięki temu mamy płynną regulację natężenia światła, co jest naprawdę bardzo fajną opcją, jeżeli chcemy sobie delikatnie światło przyciemnić. Z tyłu znajdziemy gniazdo zasilania oraz port USB typu A, do którego możemy podłączyć na przykład powerbanka w celu jego naładowania, smartfona, czy tak jak w moim przypadku lampkę bezprzewodową. Ramię to aluminiowy pałąk z dużą możliwością regulacji. Mamy tutaj możliwość ustawienia jej pod dowolnym kątem, zarówno względem podstawy, jak i sam klosz dodatkowo można regulować pod dowolnym kątem oraz obrócić go całkowicie, na przykład w stronę ściany. Duży zakres regulacji daje nam naprawdę wiele możliwości. No i tak, moi drodzy, prezentują się lampki biurkowe firmy Montis. Zapraszam Was teraz na krótkie podsumowanie.
No i moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie prezentowanych dzisiaj lampek biurkowych. Tak naprawdę zacznę od tej mniejszej. Ta mała jest bezprzewodowa, ma wbudowany akumulator o pojemności 1200 mAh. Starcza naprawdę na długi, długi, długi okres, jeżeli chodzi o pracę na tej baterii. Co jest fajne? Przede wszystkim tak, mała, kompaktowa, możemy ją wszędzie ze sobą zabrać. Czy na przykład gdzieś jedziemy, nie wiem, na biwak, pod namiot, bierzemy, wystarczy powerbank, aby ją naładować, to jest mega fajna opcja i możemy ją ze sobą wszędzie targać. Druga sprawa,
Jak macie małe dzieci, tak jak na przykład u mnie się bardzo sprawdziła w pokoju dziewczynek, po prostu mamy taki tryb nocny jakby i tutaj nam się włącza takie delikatne światełko. Jak dzieciaki spały sobie, one wolą spać takie jakieś takie delikatne światełko, żeby nie było zupełnej ciemności, no to tutaj to im tam lekko rozświetlało, więc jest fajne. Jak Wam będzie mało, można też nacisnąć sobie raz, mamy tutaj 3 stopnie podświetlenia. Możemy na raz tak naprawdę, moi drodzy, nacisnąć i na ścianę to skierować i sobie tą ścianę podświetlić. Bardzo fajna opcja. Tutaj w sumie mega fajne zastosowanie tej lampki jako właśnie taka lampka nocna, lampka na stoliku, żeby sobie coś podświetlić w nocy, czy nawet jak coś zgubimy, poszukać pod meblami, czy gdzieś możemy sobie tutaj poświecić, bo naprawdę daje mega dużo światła. Dodatkowo tutaj, tak jak widzieliście, mamy takie miejsce, gdzie możemy sobie coś tutaj umieścić. Ja tam z reguły mikrofon, jak odepnę, to włożę, albo jakąś kartę pamięci. Oczywiście ładujemy po USB, tutaj mikro USB, więc szkoda, że nie jest to USB typu C, do którego już wszyscy przywykliśmy. Natomiast ona jest bardzo czuła, tu mogłaby ta czułość troszkę mniejsza, bo lekko ją dotykam i ona już mi tutaj świeci. Natomiast co mi się spodobało najbardziej z tą lampką, moi drodzy, to to, że może nam służyć do tutaj fotografii produktowej, w sensie tak jak widzieliście, możemy sobie bez problemu tą lampką doświetlić jakieś nawet małe rzeczy i sobie spokojnie zrobić przebitki. Mega fajnie to doświetla, mega fajnie to wygląda i pod tym względem spodobała mi się bardziej. I teraz razem z moimi dziećmi trwa kłótnia o lampkę, czy ja będę używał do nagrywania do przebitek, czy one akurat będą używały jej u siebie w pokoju. Także naprawdę ma wiele zastosowań i muszę Wam powiedzieć, że nie spodziewałem się, a mega, mega fajna opcja. To tą dajemy na bok. No i przechodzimy do większej lampeczki. Ta większa, moi drodzy, oczywiście zasilana tutaj zasilaczem, który jest w zestawie, ale ma też więcej opcji. Zacznę może od minusów. Taki w sumie jedyny największy, który znalazłem, to ona jest duża, fajna jest, ale fajnie by było, jakby można było ją jeszcze troszeczkę do góry podciągnąć, jakby było to regulowane. Bo jak ją miałem na przykład za biurkiem na tutaj pomiędzy monitorami, żeby mi na dwa monitory doświetlała na przykład tam właśnie ścianę, to troszeczkę była za krótka i musiałem na czymś ją tam stawiać do góry. Fajnie, jakbyśmy to mogli troszeczkę sobie do góry podnieść. No ale później finalnie postawiłem ją na lewym głośniku i też jest ok. Natomiast idąc dalej, no więcej minusów raczej nie znalazłem. Mamy tutaj panel dotykowy, o którym już wiecie, mamy możliwość regulacji natężenia światła, mamy możliwość regulacji temperatury barwowej, co jest spoko opcją. Możemy ją sobie tak naprawdę w tę stronę wygiąć, żeby świeciła bezpośrednio na ścianę. Możemy w ten sposób. Kąt regulacji jest naprawdę dowolny, także do przenoszenia też ją możemy fajnie złożyć.
No, co więcej chcieć, no tutaj jak na razie nie było z nią problemu, diody świecą. Jak długo to zobaczymy, ją będę użytkował cały czas, więc przyda się na pewno. Natomiast jeżeli chodzi o więcej minusów, więcej wad, no nie znalazłem. Mamy też zasilanie, oprócz zasilania mamy też port USB typu A, dzięki któremu jesteśmy w stanie na przykład naładować czy chociażby wspomnianego wcześniej powerbanka, czy nawet tą małą lampeczkę, więc mogą się jedna od drugiej mogą się ładować. Naprawdę fajny, przydatny sprzęt za niewielką cenę, nieduże pieniądze, naprawdę, i możemy sobie taką lampkę gdzieś tam postawić i z niej korzystać. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i w ten sposób, zobaczcie, moi drodzy, możemy sobie właśnie doświetlić ścianę, monitor, w sensie, że żeby się lepiej pracowało. Ja tego trybu używam właśnie tutaj głównie wieczorami, jak pracuję, czy gram sobie na przykład, to wieczorami jest ta lampka używana i nie potrzebuję żadnego dodatkowego oświetlenia. Mega fajna opcja. No i co więcej, wydaje mi się, że lampki naprawdę w porządku, nie było z nimi żadnych kłopotów, żadnych problemów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat takiego akcesorium do waszego komputera, biurka gamingowego i nie tylko w sumie. Jak wam się film podobał, pamiętajcie koniecznie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.